Jo, cześć, siemanko moi drodzy, no to co? Zaczynamy poradnik, jak zainstalować moda do HD, bo wiele osób pytało. Dobra, wchodzicie sobie na tą stronkę heroes3wog.net. Jak wygooglujecie, wpiszecie sobie po prostu Disciples 2 HD mod, to chyba pierwszy albo drugi link wam też wyskoczy. Podlinkuję oczywiście w opisie również. Klikacie w pierwszą opcję, jedynka, dwójka, Google Wrapper. O tyle dobrze, to jest po prostu installer, czyli klikacie dwa razy, instalujecie w odpowiednim folderze z grą. Działa do jedynki, do dwójki, do wszystkich dodatków, które są możliwe, jak widać, jest wszystko supportowane i to jest banalnie proste. Klikacie sobie tutaj w Disciples 1.2 Wrapper, otwiera wam się kolejna stronka, pobieracie, tutaj pobieracie stąd, wszystko fajnie, pięknie, macie egzeka. Teraz zobaczmy, czy mi się podstawowa wersja odpali. Oczywiście, że nie. To jest świeża instalka. Dobra, klikamy sobie w wrappera. Wrapper się... O, dobra, widzicie już, dobra. Musiałem oczywiście zatwierdzić mu administratora, dobra. Wchodzimy w odpowiedni dysk, nie ten na przykład. Wchodzimy na Steama, wchodzimy sobie w Steam Apps, w Commona. Szukamy odpowiedniego folderu z grą. Mamy tutaj Gallean, powrót. Klikamy Next, Full Install, Normal, Install i wszystko. I tak wygląda instalowanie HD moda, najprostsza rzecz na świecie. Odpala wam się takie okienko. Wszystko fajnie, pięknie. Teraz tak, tutaj wszystko sobie zostawiacie. Z tym się można pobawić, aczkolwiek to już jest odpowiednio dostosowane. Klikacie sobie F4, wejdźmy sobie w single playera, zróbmy sobie jakiegoś questa, znaczy zróbmy. Może po prostu przeklikajmy sobie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, bo mam jeszcze jedną rzecz. Dobra. Tutaj bla bla bla, niech sobie pogadają. Jak widzicie, teraz jest wszystko większe, prawda? No. Jeżeli byście chcieli, żeby było tak oddalone, co u niektórych youtuberów widziałem, u niektórych nagraniach, wybierzecie sobie resolution, klikacie sobie w 1920 na 1080. Niestety, co jest najgorsze w tym wszystkim, musicie zrestartować grę i w koło Macieju ją odpalać. Ale to nie jest problem raczej, bo co, wszyscy uwielbiamy Disciplesa, nie? Ta, no, Better is dying, bla bla bla. No i jak widzicie, wszystko od razu lepiej wygląda, jeżeli dobraliśmy odpowiednie ratio. <clears throat> Bardziej to wszystko jest sharp, że tak się wyrażę. Odpalmy sobie jakiegoś questa na szybko. Dobra. No i jak tu widzicie, już jest dosyć duża różnica. To wszystko fajnie wygląda, tylko zależy, jak kto woli grać. Ja jednak wolę, jak jest faktycznie... Dobra, nie object. Jak wszystko jest jednak mimo wszystko dosyć blisko ekranu. Można grać tak, wtedy no view macie mega duże, nie?
Powiedzmy na tym zmniejszonej rozdzielczości byłoby gdzieś tak tutaj do połowy, podejrzewam, także więcej, ale ja jakoś wolę, to jest bardziej taki klimacik tej starej gierki, którą się kiedyś grało. Więc dobra, to jeśli chodzi o to, to w sumie tak naprawdę wszystko. Możemy tutaj sobie zmienić resolution na jakiekolwiek chcemy. Ja sobie ustawiłem, oczywiście musicie aspect ratio dobrać takie same, czyli 16:9. Polecałbym wam 1280, jeżeli dobrze pamiętam. Zrestartujmy sobie gierkę, sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Niestety, co jest najgorsze, to za każdym razem trzeba restartować gierkę. O tyle plus, że się szybko ładuje, więc nie jest to problemem. Dobra, teraz single player, new quest, rivers, coś tam of the damned. Przeklikujemy. O, no i teraz macie mniej więcej, jak to wygląda u mnie na odcinkach. Czyli jest odpowiednio blisko kamera, faktycznie jest o wiele mniej możecie zobaczyć, musicie o wiele więcej myszką operować i przesuwać, ale jak dla mnie jest ten klimacik tej starej gierki, ta nostalgia wtedy najbardziej uderza. Dobra, jeśli o to chodzi, to mamy wszystko o HD moda. Natomiast tak, powrót galleana w polskiej wersji, to tak, pokażmy sobie. Najpierw tak, wpisujecie w Google najlepiej spolszczenie Disciples 2. Pierwszy i drugi link, który wam się wyświetli, z tego co kojarzę, to są właśnie thready ze Steama, które są opisane po polsku. Wchodzicie sobie w pobieranie, bierzecie z tego pobierania link. <clears throat> Oczywiście link wam się tutaj otwiera, tu jest jeden link do pobrania, bierzecie stąd. Pobieracie, wszystko fajnie, ma 1 giga, dosyć spore jest, także no trochę niektórym się może pobierać, zależnie od neta. <clears throat> Następnie, tak jak jest wszystko tu opisane, musicie sprawdzić, czy macie włączoną kompatybilność. Jeżeli kompatybilność macie włączoną, można ją zostawić, aczkolwiek u mnie nie jest to włączone i powiem szczerze, o wiele lepiej działa. Jeżeli ustawiałem z kompatybilnością, były lekkie problemy z odpaleniem gierki, albo czasami nawet był problem, jeżeli dobrze pamiętam, z wczytywaniem filmu. Więc <clears throat> oczywiście wchodzimy sobie, pierwsze co trzeba zrobić to tak, otwieramy sobie właściwości. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. No nie, czemu tu nie otwiera mi? Dobra, otwórzmy Steama, będzie najprościej. Prawym, Properties, browse. Tak, dokładnie, tu mi się otworzyło pięknie. Dobrze, mamy tutaj odpaloną gierkę. Odpalony oczywiście folder odpowiedni. Usuwamy VPKS. To jest podstawa, żeby to usunąć. Musicie to usunąć zawsze, praktycznie. Jeżeli tego nie wywalicie, no to wtedy, jak ja pamiętam, miałem z tym problem, bo <clears throat> nie odpalał mi się. Po prostu Disciples, nie, Disciples mi się odpalał, aczkolwiek jeżeli miały odtwarzać się filmy, to już wtedy je wywalało. Więc no tu był duży dosyć minus przy tym. Dobra, mamy tu wypakowaną już spolszczenie, <clears throat> co jest oczywiście piękne. No i co, lecimy sobie nawet stąd. Następnie musisz usunąć. Dobra, pobieranie, instalacja. Wypakuj pliki z archiwum, przenieś do głównego folderu z grą.
Czyli otwieramy sobie tutaj wszystko, klikamy wytnij i wklejamy do głównego folderu. Oczywiście, jeżeli się spyta o podmienienie, czego nie pamiętam, to podmieniasz, zamień te pliki w miejscu docelowym. No i fajnie, no i mamy wszystko, jeżeli dobrze pamiętam. No i dobra, i teraz spróbujmy odpalić Galleana i już powinniśmy mieć polską wersję. No i proszę bardzo, wszystko pięknie działa, nawet polskie znaki są. Jeżeli polskie znaki wam się wywalają, najprawdopodobniej nie usunęliście folderu VPKS. Kolejna sprawa, kolejny błąd, który często się powtarza. Jeżeli nie działają wam save'y, sprawdźcie, czy macie folder save game w folderze z grą. Bardzo często występuje to, że po prostu tego folderu nie ma, nie wiem z jakiego powodu. Możliwe, że coś w błędzie pobierania Steama, aczkolwiek jest to częsty błąd, który występuje. I chyba tyle, nie wiem, jeżeli macie jakieś inne problemy, po prostu komentujcie pod tym filmem, będziemy je wspólnie rozwiązywać, wspólnie się nad nimi zastanawiać i zrobimy sobie taką trochę bazę wiedzy w komentarzach pod tym filmem. Tak mi się wydaje, będzie najlepiej. No i dzięki serdeczne, no i cześć.